Witam w kolejnym odcinku. Yy, tamtą próbę nie bo przysnęłam nową grę zamiast odczytaj. Yy, jak słychać, albo nie, ma, mówię przez nos, bo mam katar, chora jestem znowu oczywiście. No. Jak będę czerpać się to przepraszam. <gryw> oczywiście, tak. Ja widać, jestem już... tak. Chwila. FMS eee, Dobra Zapomniałam napisać, żeby nie, nie pisał, dobra, eee, Jestem już w, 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 w galerii, do no, muzeum ja to na to mówię. No bo chyba nie będzie już tak gra na ślepą, bo sobie tak przychodzę, bo jak mam co robić. A więc dodajemy zmniejszony blok mieszkaniowy. Tak. A ja nawet stopera, nie włączyłam, jestem mądra, wiem yy, Nie, nie kalkulator, stoper Tak, dobra no, no jemy Tak, mikrofon mam, za krótki kabel Dobra, no i już Sorry za No Mam no, to sobie chustety, a ja nie będę trzeba zmarkać. Dawaj. Ładuj się. Yy, robię to, bo... bo... Aj, nie, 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 nie. nie. Yy, bo muszę dogonić mojego chłopaka, bo już trochę przeszedłem, ja nadal stoję w miejscu. Dawaj! Jednij, <coughs> Lara. Jak... Jak ptak. <laughs> Dobra, sorry, kaszel też mam. Gardło mnie też boli. Nie wiem. Tak, potrzebuję klucza. W czwartek miałam nagrywać, ale nie nagrywałam, bo no, ja prawie nie mogłam już mówić. No, prawie nie mówiłam. Nie mogłam po prostu mówić, no nie wiem. Głos mi odebrało, Tak biedna jestem. Lara nie może szybciej biegać po tych schodach. Czy jest coś? Jest coś. O tak. Jest um. się silniejsza, fajnie. Um. No tak, jeszcze nie, no chciałam nagrać Tomb Raider'a piątkę, ale no, jak już wspomniałam, co do tego mojego chłopaka w nagrywaniu, bo on też nagrywa, zagrajmy Tomb Raider Angel of Darkness, ale go muszę go dogoić. O tak, to jako część nie lubię, bo za, tutaj bo się, się zacięłam kiedyś. Nie mogłam dalej przejść. Nie mogłam po prostu na to jakoś. Nie, jeszcze Lara, To już nie możesz, tak? Dobra. Trudno się mówi. Łap się, dziewczyno. Dzięki. Tutaj wchodzimy. A to Medela legend. Też nie wiem szczerze mówiąc kiedy nagram. Uch, tak. Kaszel mnie już tam... pominął mnie po prostu nie wiem no. Też nie wiem co ja mówię, przepraszam. Zawsze tak mam kiedy chora jest tam. Nie wiem co ja mówię w ogóle. Próbuję nie smarkać przy i je kaszleć. No... na A więc jak to przejdziemy... chwila, drugie piętro. Yy. Jak to przejdziemy... do... do... do, do, do następnej transzy. Co... nie wiem... No. Przepraszam Was, zacinam się jakoś... Yy, mówię... cicho, przepraszam Was. Bardzo za to, ale nie mogę głośno mówić, bo po prostu nie mogę. ten mój e, gardło często zachoruje. No. Teraz muszę odpisać. Yy, no, muszę odpisać zaraz, to ten nic nie ma, czy nie jest coś? O, coś tam było? Coś tam było? Aaa! Są szapecki tonik a więc w tym drugim też powinno być jak ja tam wejdę dobra chciałem powiedzieć coś ale nie powiem tego łow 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 wow, nie Lara, nie yy. hop ciągaj się ciągaj się dobra eee yy. dobra już marzę